Cześć, wnusiu.
Cześć babciu, wesołych świąt! Przykro mi, ale teraz nie porozmawiamy, na służbie jestem, ale jak skończę, na pewno oddzwonię. Cześć, trzymaj się, hej!
To hej.
Kochanie, wesołych świąt, ja jestem na służbie, muszę lecieć.
To nie przeszkadzam. Wesołych świąt i spokojnego dyżuru życzę.
Cześć, synku. Tak jak ci mówiłam, jestem na służbie. Tak, pamiętaj, żeby otworzyć prezenty dopiero wtedy, jak zobaczysz pierwszą gwiazdkę, dobrze? Mama bardzo cię kocha. Właśnie wychodzę w morze. Pa.
Patrol mobilny, zgłoś się do kierownika zmiany.
Zgłasza się.
Cześć, córciu, nie mogę teraz rozmawiać, ale życzę ci wesołych świąt. Jestem teraz na służbie. Do zobaczenia jutro.
Życzymy Wam zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. My jesteśmy na służbie.